Oczywiście rolnicy przede wszystkim oczekują pomocy na każdy hektar w postaci pieniędzy, gotówki. To będzie uruchomione po oszacowaniu strat i tam, gdzie te straty są największe, taka pomoc również będzie zastosowana. Działania nadzwyczajne wiążą się przede wszystkim z przyznaniem środków na pomoc dla rolników. Ja krótko przypomnę Państwu, z czego mogą korzystać rolnicy i to jest paleta od wielu lat funkcjonująca. Rolnicy, których spłaty kredytów przypadają w tym roku i nie mają pieniędzy na spłatę, no muszą uzyskać jakąś pomoc w prolongacie. To jest absolutnie oczywiste, bo przecież inaczej z przepisów bankowych będą musieli być windykowani, czyli trzeba pomóc tym rolnikom w realnym rozłożeniu tych kredytów na jakieś nowe terminy. Dla rolników, którzy potrzebują środków do produkcji, a w tym roku na przykład dużym problemem będzie pasza dla stada podstawowego bydła, żebyśmy nie dopuścili do jakiegoś istotnego pogorszenia hodowli bydła w Polsce. Im są potrzebne również środki na odtworzenie produkcji, na zakup pasz. Dla nich będzie zaoferowany bardzo nisko oprocentowany i tu wnioski są do Rady Ministrów już złożone o oprocentowanie wręcz symboliczne, 0,5% na środki na odtworzenie produkcji. Oczywiście część rolników będzie chciała skorzystać z ulg w składkach KRUS-u. Jest to dość problematyczne, ponieważ są to okresy nieskładkowe i wiąże się to z pewnymi konsekwencjami, ale niektórzy rolnicy chcą z tego skorzystać. Rolnikom, którzy dzierżawią od Skarbu Państwa grunty, mogą KOWR-ze, czyli spadkobiercy Agencji Nieruchomości Rolnych, ubiegać się o pomoc w spłacie czynszów dzierżawnych. Rolnicy mogą uzyskać zmniejszenie bądź rezygnację z kolejnych rat podatku rolnego. Za to odpowiadają gminy i to jest decyzja samorządów. W sytuacji zagrożenia bytu rodzin utrzymujących się z rolnictwa jest możliwość bez żadnego szacowania udzielić pomocy społecznej.